Konnichiwa w krypto. Witajcie ponownie. Witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj przechodzimy do informacji związanych z kryptowalutami. Na Twitterze napisałem, że mój plan był taki właśnie, żeby w tą środę wrócić. Natomiast okazało się, że już w poniedziałek w nocy Bitcoin przebił 35 tysięcy. Co oznacza, że generalnie dużo ludzi mówi o tym, że jest hossa, więc pewnie część ludzi powie, Przemek wrócił, bo jest hossa. No ale ja zakończyłem swoje jakieś rzeczy, które mnie powstrzymywały przed tym, żeby mieć wolną przestrzeń do tego, żeby nagrywać. No ale taki zbieg okoliczności. Zresztą w 2020 roku wydarzyło się dokładnie to samo, czyli zakończyłem pewien proces, który tam miałem i w styczniu, lutym 2020 roku no, byłem już gotowy na to, żeby przywitać na nowo kryptowaluty. Teraz wracam do nagrywania. Dzisiaj pierwszy odcinek po dłuższym czasie i Bitcoin po 35 tysięcy dolarów prawie jeszcze jest, bo 34 640. No i zobaczmy sobie od razu, jak to wyglądało. Przez ostatnie 7 dni mamy Pepe, który na ten moment jest prawie 90% w górę, Mina, która jest 82% w górę, ale ona zrobiła w ciągu jednego dnia raz 100%. Więc to są bardzo fajne wiadomości, jeżeli chodzi o kwestię krypto. Natomiast co będziemy widzieć najprawdopodobniej dalej? Tutaj mamy świeczkę miesięczną i zostawimy sobie świeczkę miesięczną, przejdziemy sobie na świeczkę tygodniową. No i ta świeczka tygodniowa, zobaczcie, jak popatrzymy sobie tutaj, to pokazuje nam tutaj stochastic, że mamy jeszcze nawet trochę miejsca, żeby pójść w górę. Co by oznaczało, że no ten rajd, który my mamy, wcale nie musi się zakończyć tutaj jakąś małą korektą, czyli na przykład korektą tu i dopiero później w górę, aczkolwiek tak może faktycznie być, ale widzimy, że te przygotowania do tak zwanego wejścia ETF-u no idą i mamy kilka takich informacji, które mają jakby trochę podjudzić ludzi do tego, żeby robić zakupy. No i może się okazać, że faktycznie jeszcze zanim będziemy mieć jakąś korektę, to pójdziemy w górę. Ten stochastic pokazuje nam, że jest też na to przestrzeń. No i to jest na wykresie tygodniowym. Zobaczcie, na jednodniówkach, no wydaje się, że tutaj już ten stochastic może nam zawracać, no ale to, że on jest w tym miejscu, to nie znaczy, że jeszcze możemy tutaj kilka dni spokojnie pobyć. Natomiast tu już mamy taką wyprzedaż.
zaznaczoną, jeżeli chodzi o ten Stochastic RSI. No i też widzimy, że te świeczki, które tutaj są, no mają już jakąś słabość w tym miejscu, no ale zobaczymy, czy za chwilkę to też nie wystrzeli w górę na jakichś pozytywnych informacjach, a okazuje się, że jak tylko i wyłącznie rynek jest pozytywny, to nagle projekty zaczynają publikować dużo dobrych wiadomości. <laughs> I oczywiście czemu to ma służyć? No właśnie temu, żeby te projekty wystrzeliły nie o kilka procent, tylko o kilkanaście, kilkadziesiąt, czy nawet kilkaset jak Mina. I warto na to zwrócić uwagę. To, co może nastąpić właśnie po takim wzroście Bitcoina w ciągu tego tygodnia, to właśnie może być taka korekta, którą wcześniej pokazałem. No i na tej korekcie alty mogą nam strzelać, czyli robić takie pop, pop, pop delikatne, a później znowuż bitek może nam wybić w górę. Oczywiście to jest tylko jedna z możliwości, no bo bitek może też jeszcze nam tutaj zawrócić, tak, przetestować poziom tutaj nawet do 25-6 tysięcy dolarów i dopiero później sobie znowuż zacząć iść w górę. To jeżeli chodzi o kwestię ogólnie bitka, jest tutaj szansa na to, żeby on jednak no, poszedł mocniej w górę, to widzieliśmy też na tej świeczce tygodniowej. Czy tak będzie? Zobaczymy. Na razie widzimy, że alty tak dawno kolorowo nie wyglądały. No i tutaj chcę powiedzieć o jednym z altów, to jest Solana. Solana dla mnie obecnie jest projektem, który bym porównał właśnie do 2022 roku, w którym Ethereum spadło poniżej 100 dolarów. Później bardzo mocno z tych dużych projektów jak Bitcoin, Ethereum, Litecoin wzrosło bardzo mocno. I teraz Solana, zobaczcie, ona ma już market cap 13 miliardów dolarów. I to jest taki projekt, który również właśnie może zrobić to, co Ethereum zrobił w 2020 roku, czyli może wzrosnąć szybciej niż Bitcoin i szybciej niż Ethereum później, bo niekoniecznie teraz, dlatego że jest bardzo często używany do transakcji i ten projekt po prostu funkcjonuje. <laughs> I to jest chyba clue, jeżeli chodzi o kwestię projektów, które w tej chwili pozostały i coś się z nimi dzieje. Muszą istnieć, muszą być funkcjonalne i muszą przynosić jakąś wartość do świata krypto. Teraz popatrzmy sobie jeszcze na kilka informacji. Zobaczcie, BlockFi <laughs> podczas swojego bankructwa, czyli ogłosił swoje bankructwo, no ale okazuje się, że zobaczcie, na ostatnich wzrostach nawet otworzył swoje portfele. Ja sprawdzałem, jak to wygląda, czy można faktycznie wyciągnąć jakieś pieniądze z BlockFi'a, natomiast ja nie mam tam środków, <laughs> więc nie mogę nic wyciągnąć, jeżeli chodzi o BlockFi'a, bo ja wyciągnąłem przed ich ogłoszenia tego bankructwa i zamknięciem kont. Więc sprawdźcie, czy wy możecie wyciągnąć środki z BlockFi'a, jeżeli tylko i wyłącznie je macie. To jest bardzo fajna wiadomość. Bitcoin podczas swojego ostatniego wzrostu sprawił, że 81% podaży Bitcoina jest w proficie, czyli jest w zysku, co jest bardzo dobrą wiadomością, dlatego że ludzie, kiedy są w zysku, są dużo bardziej skorzy do tego, aby inwestować jeszcze więcej środków, czyli generalnie znowuż dorzucać do świata krypto i nie tylko do Bitcoina, tylko do innych projektów. A część ludzi, która ma, czy zrealizowała jakieś zyski, jeżeli chodzi o bitka, pewnie przerzuci to właśnie do altów. To jest taki standardowy typ. No i tutaj jest pokazane, że Ethereum może wzrosnąć bardzo mocno ze względu na osiągnięcie szczytu w ciągu ostatnich 6 miesięcy, jeżeli chodzi o swoją aktywność w sieci, co też właśnie widzimy tutaj na tym wykresie. Inne informacje to takie, że Cardano jest jednym z indeksów, który będzie wrzucany też do Grayscale i tutaj jest przepowiedź, że Cardano jest skazane jakby <laughs> na wzrosty. <laughs> Czy tak będzie, zobaczymy. Natomiast wracając do tematu ETF-u, zobaczcie, SEC spotyka się jednym z aplikantów dotyczących bitcoinowego spota, jeżeli chodzi o ETF-a, czyli przyznanie ETF-a na bitcoinowego spota, może w ten sposób. No i tam zadaję mu kilka pytań. Natomiast tym podmiotem jest jakiś hashdex, czyli nie takie coś, co jest dla nas bardzo nobilitujące, w sensie takim, że BlackRock, ARK czy inne takie duże firmy, ale jest jakiś hashdex. Natomiast co jest ważne, że SEC się w ogóle spotkał z takim podmiotem i zadał mu kilka pytań, które są, jeżeli chodzi o kwestię funkcjonowania takiego ETF-a na Bitcoinie. No więc widzimy, że coś w tym obszarze się dzieje i najprawdopodobniej do końca tego roku taki ETF właśnie na Bitcoinie może zostać przyznany, a jeżeli tak, to rynek bardzo szybko ruszy w górę. No i oczywiście, jak to widzimy, kiedy już coś się dzieje pozytywnego na rynku, pojawiają się tytuły w sensie, czy Terra Luna Classic może dobić do 1 centa. No i tutaj <laughs> warto sobie zobaczyć oczywiście, jaki poziom w ogóle Luna ma, jeżeli chodzi o Terra Luna Classic. No i jeżeli sobie zobaczymy, no to zobaczcie, <laughs> mamy tutaj 6 dziesięciotysięcznych centa, czy dolara, przepraszam, tak? Bo mamy tutaj setne, tysięczne, 600 tysięcznych, czyli do 1 centa to jednak sporo by było, żeby taki projekt zrobił.
Natomiast już widzimy takie nagłówki, co będzie powodowało, że część ludzi będzie myślała, ej, a może to jednak się podniesie. No i teraz wyobraźmy sobie, że jeżeli inwestujesz, załóżmy 100 dolarów, to może ci się to podnieść razy przykład 100, masz 10 tysięcy. Co by to oznaczało, że zobaczcie, jeżeli mamy tam nagłówek 1 cent, pamiętajmy, że Terra Luna w ogóle była wyceniana na ponad 100 dolarów, to jeżeli mamy 1 cent i to zdrożeje nam, o czekajcie, bo się zgasiło, to zdrożeje nam 100 razy, to będziemy mieć pół prawie centa, <laughs> tak? Więc musiałoby to zdrożeć jeszcze więcej niż 100x, żeby w ogóle osiągnęło tego jednego centa, więc ludzie się już oczywiście będą bawić w sieci związane z tym, że spekulować, ile Terra Luna mogłaby osiągnąć. No i pewnie jak potraktujemy to jako hazard, można by było się w to pobawić. No i mamy kolejną informację, czyli FTX negocjuje z firmami, które chcą kupić od niego jakby ten biznes i prowadzić dalej giełdę. Co to będzie oznaczało dla ludzi, którzy stracili pieniądze? Jeszcze nie wiadomo. Zobaczymy, co się wydarzy dalej, bo pamiętajcie, że zawsze potencjalnie część środków będzie można odzyskać na takim FTX-ie, więc to akurat warto śledzić. A jeżeli chodzi o to, co dla Was jeszcze dzisiaj mam, to przygotowałem dla Was taką jedną bardzo ważną rzecz. Mamy cztery spółki, które są związane z kryptowalutami, które są notowane na giełdzie amerykańskiej. No i jeżeli sobie popatrzymy, no to mamy taką spółkę jak Coinbase. Coinbase, popatrzmy sobie na listę firm, które trzymają ich akcje. No i teraz wymieniamy Vanguard, BlackRock, Morgan Stanley. Tutaj mamy ETF-y, które jeszcze trzymają te akcje. Też mamy Vanguard, to nawet kilka ETF-ów, które są, jeżeli chodzi o Vanguard, jedną, trzy nawet z Arki, Fidelity. Więc zobaczcie, to są te największe fundusze, które mają tak największe assets under management, z których chyba największy jest BlackRock. Później mamy Marathon. Marathon to jest spółka, która jest spółką górniczą, czyli wydobywa, krótko mówiąc, złoto. No i co sobie możemy zobaczyć? Vanguard, BlackRock, Morgan Stanley, tak? I tak samo tutaj, jeżeli chodzi o ETF-y. Później mamy Riot, również jest to spółka, która wydobywa. Zobaczcie, kto tutaj jest. Vanguard, BlackRock, Morgan Stanley. To są nazwy, które wszyscy kojarzycie. I teraz dlaczego to pokazuję? Dlatego, że Jeżeli będziemy widzieć i śledzić, gdzie są pieniądze, to będziemy też widzieć, dlaczego szef BlackRocka mówi przez cały czas o Bitcoinie. Mówi, dlaczego to jest świetny interes. Bo tak jak na przykład oni nie mogą albo nie chcą, ze względu na też pewne zasoby, jeżeli nie zasoby, tylko pewne standardy związane z księgowaniem, kupować Bitcoina na rzecz spółek, ale mogą kupować akcje firm, które są w kryptowalutach. Więc jeżeli zobaczcie takie spółki jak Coinbase, Marathon, Riot, czy jeszcze MicroStrategy od Michaela Saylora, i tutaj też sobie zobaczcie, że to jest Michael Saylor, czyli ten gość, który no, robi, mamy nawet coś takiego jak Saylor Tracker, czyli gość, który kupił mnóstwo kryptowalut. Zobaczcie, ma 5,5 miliarda w tej chwili wartości portfel, jeżeli chodzi o bitcoina. On w tej chwili jest zaledwie 765 milionów dolarów do przodu od momentu, czyli od 2020 roku, czyli przez 3 lata. Czyli on zarobił w tej chwili po 250 milionów rocznie, można by było powiedzieć, gdzie jego spółka przynosiła zysku, jeżeli dobrze pamiętam, około 100 milionów rocznie. Więc no ciekawe, co udało mu się wykonać, jeżeli chodzi o kwestię właśnie Bitcoina. Natomiast wracając do tych spółek, to zobaczcie, Vanguard, BlackRock, znowuż Morgan Stanley również trzymają swoje środki w akcjach takiego MicroStrategy. Czy to są małe środki? Popatrzmy sobie. Jeżeli chodzi o Vanguard, ponad miliard dolarów. Jeżeli chodzi o BlackRock, 600 milionów dolarów. W maratonie ile mają? Vanguard i BlackRock po ponad 100 milionów dolarów. Jeżeli chodzi o Riot, też mają po ponad 100, czyli tak naprawdę mają ponad 100 milionów dolarów w dwóch firmach, które zajmują się wydobywaniem. Ale jeżeli sobie popatrzymy już, ile mają środków w MicroStrategy, który trzyma bezpośrednio Bitcoina, to zobaczcie, Vanguard ma 443, BlackRock ma 380 milionów dolarów. To są już duże kwoty. No i wracając tylko jeszcze do takiego Coinbase'a, Coinbase w momencie, w którym był na maksie, czyli na swoim ATH, to było ponad 300 dolarów. Tutaj mamy 342 dolary, to trzeba byłoby sprawdzić, czy tutaj mamy pełen zakres na tej giełdzie, czyli na tym wykresie, natomiast 340 dolarów, mamy 80 dolarów w tej chwili, to razy 4 dopiero dojdziemy do tego ATH.
Oczywiście niekoniecznie musimy osiągnąć ATH, które tutaj było, ale jeżeli hossa będzie, to strzelam, że Coinbase będzie przebije swoje ATH. To oznacza, że na przykład jeżeli w Coinbase mają BlackRock, nie, Vanguard ma zainstalowane miliard i zrobiliby z tego, bo nie zrobią 4x, bo na przykład w sensie nie sprzedadzą na ATH, tylko będą sprzedawać po drodze, ale załóżmy, że zrobią z tego 2-3 miliardy i będą część sprzedawać na przykład przy tych wyższych cenach, to zrobią miliard w krótkim czasie, tak? <laughs> Więc zobaczcie, że mamy te duże, największe podmioty już w rynku krypto, nie bezpośrednio w Bitcoinie, ale w rynku krypto, czyli też w podmiotach powiązanych na przykład z Bitcoinem i tam środki są zainwestowane bezpośrednio w akcje, czyli w coś, co łatwo jest im później wytłumaczyć, jeżeli chodzi o swój balance sheet, czyli saldo firmowe i nie mają takich standardów, że muszą odpisywać stratę jak w przypadku Bitcoina, co dopiero teraz zostało zmienione i na przełomie tego i przyszłego roku ma być już wprowadzone w firmach amerykańskich. Więc dużo, dużo się naprawdę dzieje w tej chwili, jeżeli chodzi o kwestie krypto. Ja tylko jedną rzecz taką wrzucę, że to też wrzucałem na Facebooku, że jeżeli ktoś nie jest jeszcze w kryptowalutach i widzi, że Bitek tak mocno strzelił i załóżmy, że ma do przeznaczenia kwotę X, niech to będzie 10 tysięcy na przykład. Niech nie przeznacza 10 tysięcy na to, żeby za 10 tysięcy od razu kupić bitka, tylko niech kupi za 5-10% maksymalnie, a jeżeli cena spadnie, na przykład od tej ceny obecnie, może dokupić. Natomiast jeżeli cena wzrośnie, to trzeba się zastanowić, jaką wy macie w ogóle strategię wejścia na to. Natomiast bardzo często ludzie nie kupują i albo nie byli na rynku i chcą od razu wrzucić całe 10 tysięcy, później się okazuje, że jest na przykład z 35 tysięcy dolarów bitek spada do 25, oni tracą tutaj ile by stracili? Około 30%, czyli tracą z tych 10, tracą 4 tysiące, zostaje im 7 i już zaczynają sprzedawać, a bitek wtedy leci w drugą <laughs> stronę. I to warto sobie przypomnieć, że takie ruchy są ruchami bardzo częstymi, ale jeżeli wsadzisz na przykład 5% takiego kapitału, to nie masz aż tak dużych emocji z tym związanych. Więc jest na Facebooku u mnie akurat informacja właśnie o tym, co bym zrobił, gdybym nie był jeszcze na rynku krypto i co bym zrobił, gdybym był na rynku krypto. W jaki sposób bym podjął swoje decyzje. Co nie jest oczywiście żadną poradą inwestycyjną, natomiast Można zobaczyć, w jaki sposób ja myślę i zobaczyć, czy to Wam po prostu pasuje. Natomiast najważniejszą rzeczą jest to, żeby po prostu na tym rynku moim zdaniem być, tylko niekoniecznie za kwoty, które wy macie w głowie, tylko warto je sporo, sporo, sporo podzielić, zanim wrzucicie wszystko, co macie w swojej głowie, byście po prostu wiedzieli, z czym to się je i przeżyli swoje pierwsze straty. Jeżeli nie przeżyjecie strat i nie zrozumiecie, na czym polega w ogóle mechanizm związany z balansowaniem na takim rynku jak rynek akcyjny, czy na rynek właśnie bitcoina, czy kryptowalut, to będziecie przez cały czas targani emocjami. Jeżeli to nie jest dla was, no to lepiej jest może na przykład wrzucić to w złoto, czy to w obligacje, gdzie te spadki będą czasami dużo mniejsze. Lub na przykład w nieruchomości, chociaż też ja spodziewam się akurat w przyszłym roku dużego spadku, co zresztą bardzo mocno opisuję na Twitterze, dlaczego i tam są moje argumenty. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Bardzo cieszę się, że byliście. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli was jeszcze tutaj nie ma. No i widzimy się przy następnym odcinku w tym tygodniu. Sayonara, cześć.